Siemaneczko, ludziska, strony wasz host, Max nie umie grać w kolejnym odcinku Crysis trzy Remastered. Kontynuujemy od miejsca, w którym się zatrzymaliśmy. Chwycić, okej.
Uwaga! Naruszenie bezpieczeństwa w sektorze Romeo jeden mówi!
Okay.
Romeo dwa! Wiedzą, że...
Kurwa!
Otwieraj mi te drzwi.
Musimy się streszczać. Naprzód!
A, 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 tu jest. E, e, przeklądować. I to było F, tak? Super.
W co my się kurna pakujemy?
To właśnie boisko C. Mają tu jeden, może dwa tysiące komandosów.
A sepidzi?
Daj spokój, stary. Obcych już nie ma. Powinieneś już to wiedzieć.
A? Kurde, czemu to tak ładnie wygląda? Obcych już nie ma, okej.
No to są chyba jakieś jaja.
Psychol, dawaj, idziemy!
Pokaż gębę. To ty mnie wydłubałeś z tego pieprzonego kombinezonu. Teraz pokaż mordę!
Psychol, idziemy!
Ja cię znajdę. Ja cię kurwa znajdę! Wiesz, budzisz się wyrwany na żywca. Wielu chłopaków zdechło w męczarniach, bo ich serca nie wytrzymały szoku.
Okej.
A, chuj z tym. Dalej. Ruszamy.
Okej. Trochę nie wiem, co się dzieje, trochę nie ogarniam.
Okej, będę cię osłaniać. Spotkamy się po drugiej stronie.
Alarm we wszystkich sektorach. Zbiegowie przemieszczają się na terenie.
Nie udało się. Pancerz nie zadziałał.
Alarm we wszystkich sektorach. Zbiegowie przemieszczają się na terenie. Bezwzględnie wyeliminować.
No nie, z takiej, z takiej odległości nikogo nie ustrzelę. Boże, jak mi nie wychodzi. <laughs>
Co tu się wyrabia? Przechodzę!
Cholera jasna! Oni tu są! Zgłosić to!
Dowódco, tu dwa cztery. C D Z jest na obszarze mostu pięć Delta sześć. Potrzebne wsparcie, odbiór!
Wyłaź i pokaż się, tchórzu! Zlokalizowano zbiegów. Wszystkie
To mi trochę utrudni zadanie.
Do istoty o nazwie Prorok. Naruszyłeś procedury bezpieczeństwa. Natychmiast się poddaj, albo zostaniesz zniszczony. Istoto nazwana prorokiem. Tak, ty, cwelu. Mamy cię na celowniku. Poddaj się, albo cię rozwalę. Dorwiemy cię w końcu, prorok.
Sprawdzić jego ostatnią znaną pozycję. Przewidziało mi się. Czy ja? Myślę, że coś widziałem.
Muszę mądrzej to zrobić. Mądrzej, mądrzej. To jest helikopter, ale helikoptera jeszcze nie pokonam.
Ogień zaporowy! Naprzód! Już naprzód!
<laughs> Uwielbiam takie misje.
Czekaj, zaraz będę. Ja pierdzielę, zmiana planu.
Jesteś pewien, że sobie poradzisz?
Wal się, ja nie potrzebuję kombinezonu jebanego nurka.
Ja lubię. Kurde. A horror w tym uniwersum byłby super. Szczerze powiedziawszy. Okej. Nowy rodzaj broni, okej. Może się przydać. Kanistry. Chcę zobaczyć gdzie. Punkt kontrolny, dobrze.
Idź przodem, spotkamy się po drugiej stronie.
Zrozumiano.
Ruszam.
Słuchajcie.
Uwaga! Naruszenie perymetru w sektorze Delta pięć dziewięć.
Ruszajcie się, macie go znaleźć!
Świetny ten elektryczny karabinek, muszę przyznać. Długo się go przeładowuje, no bo on jest na baterii prawdopodobnie. To, to się kręci.
Tu go nigdy nie było.
Psychol, ruszam do następnego obszaru. Psychol?
Ta, ha, przyjąłem.
No tam, już. Nie trzeba wszystkich zabijać, ja o tym dobrze wiem. Jak to dobrze wygląda.
Uwaga! Naruszenie bezpieczeństwa w sektorze Delta siedem dziewięć.
Gdzie go ostatnio widzieli? Bawić w chowanego? Pokaż się! O! A! Wycofać się!
Powiem szczerze, nie jestem kuloodporny, jak byłem wtedy. Prawie niezniszczalny.
Ostatnio widzieliście!
No co jeszcze?
Się więc nie ukrywać!
<laughs> Mogę! Jestem gdzieś tam.
Zaraz będę.
Naprzód! Całą grupą!
Dalej, chyba możemy iść.
Psychol, przebiłem się.
Dobra, przyjąłem. Spotkamy się przy windzie na wieżę. Uwaga! Cele rozstawiają stanowiska na. Możesz się do nich włamać. Też bym tak chciał.
Wieżyczka nas namierza! Kryć się!
<laughs> Stary. Ten gościu jest.
Ma to!
Idziemy.
Serio? Ta wieżyczka.
Jak będziemy w środku, moi ludzie wyjdą po nas.
<laughs>
To teraz masz ludzi.
Wow.
Znasz mnie. Zawsze grałem zespołowo. Nigdzie nie idę, dopóki nie odpowiesz na kilka pytań.
Ja no.
Tak, pamiętam.
Większość to zapędzeni do pracy dłużnicy. Cel trzyma w łapie całą energię.
Najemnicy.
Jak nie zapłacisz rachunków, musisz odpracować. Ale nie da się.
A.
I tu jest pies pogrzebany. Odpracowujesz dług do końca życia. I nie masz wyboru. No w sumie masz. Możesz walczyć. Weź zobacz, co korporacja Cel knuła w czasie, gdy spałeś. Może teraz zrozumiesz.
Okej, co knuli?
Witamy w Nowym Jorku. Wersja dwa kropka zero.
Co oni zrobili?
No ruina.
Miasto ma sygnaturę energetyczną. Dlaczego?
To cel. Wyciągają energię z technologii obcych. Ich globalna sieć energetyczna czerpie moc z jednej maszyny Sepidów w tej kopule.
To nie może być tak proste.
Tak jest, stary. Odcinasz energię, korporacja pada. Tak po prostu.
Nie, Sepid Alfa mi to pokazał. Już to przerabialiśmy, to musi mieć jakiś związek.
Prorok, obcy już są kaput. Sam ich wszystkich wykończyłeś, zostało tylko kilku niedobitków.
Nie, to nie wszystko. Gdybyśmy tylko znaleźli jakiś trop, gdzieś tutaj jakąś wskazówkę.
Słuchaj, gdy ty polowałeś na super obcego, który nigdy nie istniał, ci z cel zdobywali władzę nad światem.
Ja.
Potrzebujemy cię tu i teraz, szefie.
<laughs>
Musisz nam pomóc powstrzymać cel.
Tutaj chodzi o coś więcej niż twoja rewolucja.
Cel zasadniczy byli już w poprzedniej części.
Przewidziałem to. Ci z cel i grają z siłami, których nawet nie rozumieją.
Nieźle.
Cokolwiek robią, doprowadzi to do końca świata. Musimy zamknąć ich interes.
Święta kurwa racja. No to chodźmy.
No ale ma rację, tym zawsze jest coś głębszego, zawsze jest drugie dno tej całej walki. Okej, udało się.
Hardware is intact. Initiating terminal velocity.
Copy that, Romeo one. You have cleared the perimeter.
Romeo jeden.
The Liberty Dome is designed to contain a Ceph threat. You have the advantage. Cell units are organizing their response. We estimate you have about uh, thirty minutes. The highlighted area is still a go. Cell ground activity is minimal here, but the towers are still a hundred percent functional. Stay safe and bring that hardware home, Romeo one.
Trzeba się chować po budynkach. I dużo używać stealtha, więc bardzo tu jest... Chyba trzecia część jest bardziej nastawiona na stealth, ale hakowanie chyba jest najfajniejsze z tej części. Enter, by wejść do gry. No, ale to dopiero prolog <laughs> przeszliśmy. E, prolog?
To Claire, dowódca rewiru Nowy Jork.
Tak.
Nie jest żołnierzem. Straciliśmy większość wapniaków, ale ona odwala kawał dobrej roboty.
Nagle zacząłeś szanować dowództwo?
No wiesz, to inna sytuacja. O cholera, a przyrzekłem jej, że nikomu nie powiem.
Technicznie rzecz biorąc, nie złamałem danego słowa, prawda?
Spoko, miło widzieć starą twarz. Okej. Awaria kombinezonu mam? No jest dość stary.
Spójrz tutaj, prosto ze skórowni. Eksperymentalna nanotechnologia.
No proszę. A, trzeba podejść, tak? Okej. A? Mm, <laughs> lepsze. Okej, możemy co? Super niewidzialność, odbicie, e, rozszerzone maskowanie, dłuższy czas maskowania, odblokowuje e, cichego ruchu, bezgłosne poruszanie się, zwiększenie o trzydzieści trzy, ciężki pancerz. E, super niewidzialność jest spoko. Szybsze maskowanie, odporność na skanowanie, okej. E, ale tu jest wydłużone maskowanie. Ale to wymaga, dobra, tu mamy jeszcze e, ograniczeń. Aha, i tu można sobie zmieniać potem. Masz tutaj potem dobrane, dobra. No niech będzie to. Dostępne odblokowania mam cztery, okej. Odblokuj moduł. Odblokuj. I odblokuj moduł, odblokuj. Dłuższe i lepsze skanowanie, okej. Potem ewentualnie jak zdobędę więcej.
No, mam nadzieję, że będzie warto.
A, takie paczki trzeba teraz znajdywać. Dobre. To daje możliwość eksploracji. Ciekawsze, to się robi coraz ciekawsze. Szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się tego po Crysisie. Czy Crysis ma to do siebie, że on jest tym kolejną częścią, robi się coraz ładniejszy i coraz lepszy? Rzadkość.
Oto ona, kopuła wolności. Wielka spocona dupa korporacji. W kombinezonie tego nie poczujesz, ale gorąco tu jak w saunie. Sporo się zmieniło. Tak się zaczęło. Ludzie łyknęli ofertę taniej energii korporacji C. Ta wytwarzała ją za darmo, więc nikt nie mógł z nią konkurować.
No, faktycznie.
Wkrótce mieli monopol i zaczęły się podwyżki. Ludziom zostały tylko długi, a korporacja Cel zagoniła ich do ochotniczych obozów pracy. No i zaczęło się niewolnictwo.
Skanowanie sektora jeden Delta.
Stój! Pole minowe. Cel używa ładunków dyskryminujących. Wybuchają tylko przy obcych, takich jak my. Lepiej użyj nanowizji. Użyj kombinezonu, aby podłączyć się do tych min. Rozbrój je.
Okej, o jest.
Powinno wystarczyć. Idziemy.
One się dosłownie odsuwają od nas. Od stóp, żebyśmy nie do... Dobre miny. Mo in, znaczy inteligentna mina. Tak.
He?
Co się stało?
Nic, jakieś wyładowanie. Przeszło.
No, wspomnienia po prostu go wzięły, kombinezon, wspomnienia.
Pomóc ci? Łatwizna.
Kutas.
<laughs> Kocham. Polskie tłumaczenie też jest spoko. Tylko mamy przetłumaczone dialogi, a nie mamy przetłumaczonych filmików. Ciekawe. This is a bug of the feature. Okej.
Schyl się!
To nie ja. O właśnie, to się coś go boli.
W porządku?
To nic. Tam, symbol śmierci. Zauważy cię to po tobie. Wracaj, cofnij się! Nie wiem, co znaleźli, ale już nie żyje.
Daleko do stacji na trzydziestej czwartej?
Kilka kilometrów. Najpierw musimy obejść strefę rażenia.
Okej.
Nie. Korporacyjni są coraz bliżej. Nie ma czasu iść naokoło. Promień ostrzału i szybkostrzelność w akceptowalnych granicach. Możemy się przebić.
Ej, słuchacie, cwele? Tak, rozwalę was jednego po drugim. Chodźcie, pokażcie jaja, zapraszam!
Oszalałeś? Te armaty rozedrą cię na strzępy!
No, teraz rozumiesz? Zabrali mi nanoskafander, prorok. Jestem już tylko człowiekiem.
Narzekasz? Wiesz, ile poświęciłem, żeby powstrzymać Sepidów? Jakbym chciał to odzyskać! Ech, kurna. To jaki masz plan?
Wsparcie znajdzie i oznaczy cele. Wywiad zajmie się rozrywką.
Nie takiego psychola pamiętam.
Pozmieniało się.
<laughs> Okej. No, jest już człowiekiem, nie może już sobie robić brawurę. To ja sobie mogę wskakiwać i mi się coś podoba. No i...
Dobra, prorok. Zrobimy tak. Będę ci zgłaszać lokalizacje, jak tylko je zauważę. Tak jak ta w sektorze jeden delta zero. To potencjalne lokalizacje zasobników. Główny cel to wieżyczka trzy delta trzy. Jak tylko dorwiesz sprzęt, rozwalimy skurwiela. Sektor jeden delta trzy, chyba w porządku.
Okej. Znajdź broń. Dokładnie.
Tam, sektor jeden delta zero.
Uuu, wyznacza mi punkty.
Sektor jeden delta dwa. Coś mam.
Skanowanie sektora jeden Delta trzy.
Dobra, zbadajmy co jest i idziemy do następnego sektora.
Okej, dobra. Więc... Można powiedzieć, że dziękuję za oglądanie. Cześć, zobaczymy się w następnym odcineczku. Stawcie suba, lajka, jeżeli wam się podobało. No dalej wszystkie linki w opisie góry, kartę na poprzednie odcineczki, które was zapraszam oczywiście. Cześć, cześć, pa następnego, było fajnie, cześć, pa następnego, po.